Dzień dobry, cześć. Ja już wróciłam ze spaceru z psem. Wszystko na mojej głowie, z psem ja, zakupy ja, wszystko ja, nie wiem, co oni by beze mnie zrobili, tylko się na mnie każdy ogląda. Ale zmarzłam, kurde, zimna cholera. To wiecie co, tak myślałam, bo spotkałam panią, która mi wychodzi z psem, jak ja siedzę na krześle, tak jak teraz, nie na elektryku i nie mogę wyjść z figiem, to takie dwie panie, w sumie trzy już, z naprzeciwka mnie zaczepiły same. Zaproponowały, no bo widzą mnie już ileś tam lat, ładnych mnie znają z widzenia i zaproponowały, że jakby coś dały swoje telefony, to żebym dzwoniła, one wyjdą. No i spotkałam jedną z tych pań ze swoim pieskiem na tym na dworzu i tak łaziłyśmy, potem ja sama łaziłam. I zimno, ona mówi: Agnieszko, dam ci rękawiczki. Ja mówię, nie, tam 15 minut, to nic się nie stanie, ale wiecie co, to jest zupełnie co innego. Jak ja lubię tak zmarznąć, że czuję, że żyję, w sensie takim, to jest zupełnie co innego niż jak wyjdę. Ja mam balkon akurat. Nie mały, okej, fajny ten balkon, a teraz sobie nie wyobrażam wyjść na balkon i na balkonie siedzieć. Jak moja mama na przykład nie chce wychodzić, mówi na balkonie. Okej, powietrze jest ten, ale jak się wyjdzie, tak wózkiem jeżdżę, to przewieje mnie na wylot, owieje, zmarznę. I tak czuję taki o rany, człowiek się od razu inaczej czuje. Nie rozumiem ludzi, którzy nie chcą wychodzić. Zauważyłam to większość takiego trochę starszego pokolenia, bo już ci młodzi ludzie, <laughs> tak jak ja, to nie mają problemu, nie wstydzą się, no nie wszyscy, ale coraz więcej widuję takich młodych osób na wózkach normalnie wychodzą ten, ale wiele starszych osób wstydzi się wychodzić na wózku. Jak taki pan kiedyś na jakiejś tam stronie, ludzie, którzy właśnie z SM-em na wózkach, ten mi pisze, że on już 2 lata nie wychodzi, siedzi w domu. No kurde, nie wiem, co to jest za powód do chwalenia się i ten. To jest właśnie, ludzie jakoś nie mogą się przełamać, się wstydzą. Może też faceci mają inaczej, że tak się wstydzą pokazać swoją słabość, swoje... Nie wiem, może facetom jest ciężej, bo to mężczyzna, to niby ten silny i w ogóle, a tu nagle staje się no taki może w mniemaniu jego własny jakiś niepełnowartościowy, słaby. Takie, ale to jest takie jakieś dla mnie bez sensu myślenie. Ja zawsze powtarzam, no i kurde, pijany to Robert mi kiedyś mówił, jak ja się wstydziłam tego, jak mówię, teraz to nawijam, jak ten nieraz spowalniam czy coś, trochę te, ale był czas, że naprawdę tak źle mówiłam, tak wolno, jakoś tak, no źle, naprawdę źle. Nie śmieję się, że jak zepsuty magnetofon. Tak gadałam i się wstydziłam i przestałam się odzywać. I Robert mówi, kurna Agnieś, mówi, pijani chodzą zaszczani. I oni się nie wstydzą, czego masz się wstydzić? Co ty na własne życzenie to masz? Mówi, no stało się, tak się dzieje w życiu. Nie zawsze jest niedziela, raz jest tak, raz tak. Różne rzeczy się w życiu przydarzają. No i w tej chwili, no już od ładnych paru lat. No ja też, no czego ja miałabym się wstydzić, że na wózku, że źle gadam. Jak ktoś burak, to się będzie podśmiewał czy tak. Ale ja z burakami nie mam potrzeby rozmawiać. Ktoś się ze mnie zaśmieje czy coś. A to, że jestem na wózku, to nie znaczy, że nie mogę, nie wiem, powiedzieć czegoś brzydkiego, albo nie brzydkiego, tylko do słuchu coś powiedzieć. Albo nie powiedzieć, nie odzywać się do idiotów i tyle. Idiota to zostanie idiota, on nie zrozumie. Jak mój dziadek mówił, cham jest istota niezbadana. Nie ma co sobie dupnymi zawracać. Żyć i wykorzystywać. Nie. No dlaczego ja miałabym, nie wiem, nie wychodzić? Tyle fajnych rzeczy się dzieje. Przecież to kurde, to już nigdy się nie wróci. Takie chwile, które mijają. Moment, łyka wezmę.
Przecież to już nigdy się nie wróci. Każda chwila jest i za chwilę jej nie ma. A może wydarzyć się wiele ciekawych rzeczy w waszym życiu. A tym bardziej, że żyjemy w ciekawych czasach, dzieje się wiele ciekawych rzeczy. Głupio nie widzieć tego, nie być świadkiem. Nie mówię o ludziach, którzy nie wychodzą, bo nie mają jak w ogóle. To w ogóle bez dwóch zdań. Nie ma dyskusji. Wiadomo, że mówię cały czas do ludzi o ludziach, którzy mogą, mają z kim wyjść. Mogliby, a nie chcą po prostu. Co to jest za jakiś ten? Ja jeszcze jedna rzecz. Ludzie mają takie wtłoczone w głowę wielu ludzi, że gapią się, nie wiem, że na wózku. Kto się gapi? Tak samo jak ludzie idą, to przechodząc obok kogoś, kto idzie, patrzysz na niego, mijasz go. Na nas też, a trochę inaczej wyglądamy, bo inaczej się przemieszczamy. To przykuwamy większą uwagę, no i tyle, a nie, że się gapią. Po co mi, ale kurna atrakcja. Nie wiem, że na wózku. To jest sami takie tłoczycie. Ci, którzy właśnie takie podejście mają w głowę, jakieś takie niestworzone historie. Kurde, zamiast się skupić na tym, że jest fajnie, w jakieś fajne miejsce idziemy, nie wiem. Czy nawet nie fajne miejsce, tylko przejście, fajna pogoda, fajne widoki, to kurna myślą ludzie o tym, nie wiem, czy ktoś się gapi, patrzy, nasłuchują, co mówią tak. Bo ludzie nie mają co robić, tylko żyją tym, że widzieli babę czy tam osobę na wózku i wielka mi atrakcja. Już dajcie spokój. Jakie włosy mam. Chyba wezmę wełnianą getrę i nastroszę. Tak mi się przypomniało kiedyś w młodych bardzo latach z moją siostrą cioteczną. Nigdy nie stawiałam włosów na cukier. Mi się kręcą tak, że szybko się robi taki rozpiździarz na głowie. Brałyśmy, Magdzie też się lekko kręcą, to ona blondina. Brałyśmy getry, <laughs> takie wełniane i tak się tarło, włosy tarło i one takie lekko zdredziałe i nastroszone się robiły. I z takimi łbami nastroszonymi chodziłyśmy mroczne i niezależne. Może teraz wypróbować.
No takie krótkie, jakbyś tak nastraszyła, ciekawe. Nie, ale głupoty gadam, naprawdę, kurczę. Do mnie aż to nie dociera. Jak można być takim jejku? Dobra, bo zdenerwowałam się. W każdym razie po raz enty setny mówię wam, jak tylko macie okazję. Jest ktoś, kto wam pomoże, czy tam rodzice, czy rodzeństwo, mąż, żona, ktokolwiek, to wychodźcie na dwór. To jest zupełnie co innego, jak to powietrze was owieje naokoło. I samo to, że z ludźmi, kurde, pogadacie, pogapicie się na obcych ludzi, a nie na domowników. A jeszcze jedną rzecz miałam powiedzieć. Z Figiem już wracałam do domu. I babka tam do Figa, a nie, jej Figo pewnie go ze spaceru kojarzyła. I zaczęła ze mną rozmawiać. Mówi, ja pani dam telefon. Jakby kiedyś była potrzeba, proszę dzwonić. I ten. Zawsze jak będę mogła, będziemy mieli czas z mężem, to ja czy mąż wyjdziemy z nim. Mówiłam, mieszkam dalej, dalej, bo przy kościele, ale bardzo chętnie z nim wyjdę, bo nam w tamtym roku umarł Bigiel, też Bigla miała 16 lat, miał i bardzo tęsknię. Chciała z Figiem jeszcze pochodzić, ale Figo już chciał do domu. Nie bardzo to, ale kurde, zobaczcie, każdy chce z moim Figosiem na dwór wychodzić. Nie, kurde, no, oj, to jest jeszcze jeden dowód na to, że tak są buraki, głupi ludzie, którzy, nie wiem, gapią się i tak akurat wisi, że ktoś się gapi. No ale tak w takim mniemaniu niektórych ludzi gapią się, czy coś, ich się gapią. Ale jest kupa ludzi miłych, którzy chcą pomóc, sami zaczepiają, oferując tą pomoc. Babka dała mi telefon do siebie, że kiedy będę potrzebowała, ona mieszka dalej, ten, jak będzie mogła, to wyjdzie z nim, pomoże. Aha, widzicie, trzeba trochę wiary w ludzi. Dobra, kończę, bo zaczynam się plątać. No dobra, trzymajcie się.